Prace remontowe w panoramie racławickiej są już na finiszu. Obiekt zostanie w pełni przystosowany dla osób niepełnosprawnych. Ale to nie jedyne zmiany, to pierwszy remont tego miejsca w historii.
Kwestia bezpieczeństwa, udostępnienia, no i też pewnych zmian, które są no, pochodną jakby czasów, w których żyjemy. dwudziesty pierwszy wiek, no proszę mi wierzyć, inaczej muszą wyglądać księgarnia, kasa, sanitariaty. Wreszcie też zmieniła się, czy zmienia się, bo wszak to jeszcze trochę będzie trwało, kwestia udostępnienia. W sensie do tej pory obowiązywała jedna ścieżka narracji. To była jedna historia, którą przychodziło się i się wysłuchiwało, oglądając obraz. Wyszliśmy z założenia, że nam bardzo zależy na tym, aby ludzie przychodzili wielokrotnie do panoramy. Stąd proponujemy kilka tych ścieżek narracji, kilka opowieści. Ano, można się dowiedzieć, co przedstawia obraz. Można się dowiedzieć, jak powstawał ten obraz. Można się dowiedzieć, jaka była burzliwa niezwykle historia tegoż obrazu.
Mimo że obiekt dla zwiedzających będzie otwarty we wrześniu, to bilety można kupić już teraz.
dwudziestego pierwszego lipca tego roku po raz pierwszy pokażemy efekty całości przedsięwzięcia. No, myślę tu w szczególności o mediach. To nie jest przypadkowa data, dlatego że dwudziestego pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku minie równo siedemdziesiąt pięć lat od momentu, kiedy na dworzec Wrocław-Brochów wjechał pociąg, w którym były bryty, jak to się mówi, takie właśnie walce z nawiniętą panoramą racławicką. Niespełna tydzień później, o dziewiątej trzydzieści, dwudziestego siódmego lipca, osobiście będę witał pierwszych gości, którzy będą już zwiedzali Muzeum Panorama Racławicka.
Remont panoramy racławickiej powoli dobiega końca i trzeba przyznać, że jest to moment niezwykle wyczekiwany. To jeden z symboli Wrocławia, a każdy chciałby już na własne oczy zobaczyć ponownie obraz Jana Styki i Wojciecha Kossaka.